Dziś 5 błędów w przysiadzie, które nie znałeś, a naprawa ich ułatwi budowanie potężnych nóg, podnosić większe ciężary, a siad przede wszystkim stanie się bezpieczniejszy. Łapy nie ma. Jak ktoś wnikliwie obserwuje mój kanał, to wie, że wczoraj dałem wpis na karcie społeczności, że najprawdopodobniej powstanie nowa seria z początkującymi, gdzie od A do Z będą realizowane dane cele. 20 najlepszych komentarzy z największą ilością lajków przejdzie przez pierwszy etap rekrutacji do tej serii. Więc piszcie komentarze pod tym filmem i zobaczymy, kto z Was będzie miał najwięcej lajków. Przypominam o kursie trenera personalnego w Krakowie już od sierpnia, level pierwszy i drugi w trójboju we wrześniu odbędzie się w Warszawie oraz kod KFD i współpraca ze mną. 1. Nie samym siadem człowiek żyje. Na wstępie przysiad słabo stymuluje jedną z głów czworogłowego, to znaczy mam na myśli prostego uda. Stąd trenowanie samego siadu w dłuższej perspektywie może przynieść zaburzenia w równowadze mięśniowej, stąd warto przynajmniej okresowo wprowadzić ćwiczenia, które wzmacniają w równomierny sposób mięśnie nóg, szczególnie prostego uda oraz tylnej części ud w funkcji zginania kolana. A o jakie ćwiczenia chodzi? Chodzi o odwrotne żurawie, bułgary, wykroki, uginania kolan, żuraw, czyli te ćwiczenia, które już nieraz prezentowałem na swoim kanale. To też nie jest tak, że każdy musi wykonywać przysiady ze sztangą. Jeśli masz duży problem techniczny, nie radzisz sobie z ruchem, nie wiesz, jak z tym sobie poradzić, to odpuść to ćwiczenie bądź wybierz wariację tego ćwiczenia. Nieraz widziałem na siłowni, gdzie dane osoby wykonywały tak straszne siady, że aż oczy bolały. Zwykle argumentowali to tak, że siad buduje wszystko i muszą go robić nawet źle technicznie. Oczywiście tutaj prosi się o trenera, ale nie każdy może sobie na niego pozwolić. Wybierz siad łatwiejszy, czy z hantelką przy klatce, czyli tak zwany goblet squat, czy box squaty, czy siady bez obciążenia, czy z TRX-em, czy nawet same bułgarskie zamiast siadów ze sztangą. A jeśli odczuwasz ból, to nic się nie stanie, jak na ten okres leczenia to ćwiczenie wyrzucisz z planu. 2. Ustawienie stóp. Możecie spotkać w różnych książkach, na przykład stare czy na kanałach Fizjo na YouTube, że w przysiadach stopy ustawia się równolegle i tylko równolegle, czyli mamy podejście zero-jedynkowe. Dlaczego tak uważają? Bo są niebezpieczne, co niestety nie jest prawdą. O tym, jak masz ustawić stopy i jak szeroko, jest zależne od wielu czynników, ale przede wszystkim od budowy anatomicznej. Jeśli stajesz wąsko i równolegle i pojawia się garb bandwing, to nie szukaj od razu fizjo czy trenera, lecz spróbuj sam pokombinować na przykład z ustawieniem stóp. Więc jeśli stoisz wąsko i się garbisz, to stań szerzej, może garb zniknie.
To samo w innym przypadku. Schodzisz do siadu, czujesz dziwną blokadę w kolanach czy biodrach, to sobie odpuść i pokombinuj wtedy też z ustawieniem stóp. Twoje ustawienie stóp zależy też od celu oraz sportu, który uprawiasz. Wiadomo, że trójboista będzie się ustawiał inaczej, ciężarowiec inaczej, czy biegacz inaczej. Natomiast jeśli Twoim celem jest przysiad ATG, to znaczy przysiad głęboki, to tu wpływ anatomiczny budowy będzie większy, stąd musisz być bardziej precyzyjny, aby ustawić się w taki sposób, aby Twoje ustawienie było pod Ciebie. Ale jeśli wykonujesz siad płytszy, na przykład trójbojowy, to wtedy masz większe pole manewru, aby siadać w sposób inny niż Twoja anatomia podpowiada Tobie. To znaczy, możesz stanąć sobie na przykład szerzej i pomimo tego, że anatomia mówi nie, taki siad możesz wykonać bez kompensacji, ponieważ siad jest płytszy. Punkt trzeci. Nie musisz siadać głęboko. Przyjęło się, że przysiad ATG, czyli przysiad pełny, jest najbardziej efektywny i najbezpieczniejszy, porównując siady w niepełnym zakresie. Oczywiście jest w dużym procencie to prawdą i już ostrzegam, to co zaraz powiem dotyczy zdecydowanej mniejszości. Powtarzam, zdecydowanej mniejszości. Są osoby, które z powodu ograniczonej budowy anatomicznej i też biomechanicznej będą musiały siadać płycej i to dla nich będzie siadem ATG, pomimo że na taki siad to nie wygląda. Gdzie spotykamy taką sytuację? U osób, które wykonują klasyczny siad i posiadają długie uda i krótki tułów. Wtedy taka osoba zrobi siad głęboki, ale wyraźnie widać, że zapas głębokości występuje. Taka osoba spróbuje zrobić siad jeszcze głębszy, ale niestety pojawi się wtedy garb batwing. Dlaczego? Prosta sprawa. Bez tego garba mógłby się przewrócić, stąd siadanie na siłę jeszcze głębiej może skończyć się źle. Punkt czwarty. Nieprawidłowa trajektoria. Jak pewnie wiecie, siady powinieneś wykonywać jak najbardziej pionowo. Niestety, ale mniejszość osób radzi sobie z tym dobrze. Jeśli wykonujesz siad i uciekasz z każdym centymetrem coraz bardziej do przodu, to robisz źle. Linia prostopadła od sztangi w dół nie musi padać na środek stopy, tylko środek ciężkości powinien znajdować się mniej więcej na środku stopy. Ale za to linia w dół powinna mieć jak najmniejszą tendencję przemieszczenia poprzecznego. Skąd taki problem? To wymaga oczywiście, jak w każdym przypadku, pełnej diagnostyki. Problem może wynikać na przykład ze złej automatyzacji bądź problemów z mobilnością, na przykład stawu skokowego i wiele, wiele innych. Jaki prosty tip? Albo stosujesz za mały ciężar, na przykład na rozgrzewce, albo stań sobie w pozycji wyjściowej bardziej na palcach, ale nie odrywając pięty, wtedy powinieneś poprawić ścieżkę. Jeśli nie pomoże, wymaga to jeszcze głębszego zbadania. Punkt piąty. Nie wstajesz efektywnie. Jak sobie ułatwić podczas przysiadu? Poprawiając technikę. No, prosta rzecz, ale jak to zrobić? Każde ćwiczenie ma swoje najtrudniejsze obszary ruchu. Wtedy najtrudniej pokonać opór. Jest to tak zwany punkt styku. W jaki sposób go pokonać? Prosta sprawa. Myśleniem, czyli tutaj paleczek niestety, mu to nic nie pomoże, tak? Przejdźmy do rzeczy. Jeśli wstajesz w przysiadzie i nagle prędkość wstawania maleje, to wtedy jest twój czas, aby zadziałać i pomyśleć. Paleciak, słuchaj. Zacznij pchać kolana do przodu wraz z biodrami, ale nie przemieszczając całego ciała wraz ze środkiem ciężkości w przód, bo inaczej przegrasz tę walkę. Dzięki temu manewrowi momenty na stawach maleją, a tobie będzie łatwiej wyjść z punktu styku. Mało osób pracuje świadomie biodrem, jak wstaje, więc od rozgrzewki ucz się uruchamiając szybciej wyprost biodra, aby weszło to w nawyk. I twoim celem jest wyprostować biodro i kolano. Musisz to zrobić jak najszybciej, zanim sztanga nie zwolni. Ok, to były błędy, które najczęściej występują przy siadzie, a które najczęściej nie znacie, nie jesteście świadomi, stąd dzisiaj poruszyłem taki temat. Wiadomo, że tych błędów jest dużo, dużo więcej, gdzie możecie się rotować, garbić jeszcze bardziej, w zależności od fazy siadu czy odcinku siadu. Mogą Wam kolana uciekać do środka, możecie źle oddychać, może być słaba kontrola. Tych błędów jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Natomiast dzisiaj poruszyliśmy błędy, które są rzadko spotykane w sensie świadomości Waszej, ponieważ ja je spotykam często, natomiast Wy możecie o tym nie wiedzieć, że takie coś istnieje. I tu bardzo ważna kwestia, pamiętajcie, nie myślcie zero-jedynkowo. Jeżeli podaję przykłady, to podaję przykłady dla danych osobników. I ta różnorodność problemu i różnorodność naprawcza może być dużo, dużo, dużo szersza. Ja mówię Wam, że jest taki przykład, takie coś może wystąpić, ale może być wiele innych przykładów, w których to nie występuje i nie musisz w taki sposób zadziałać. Dobra, to dzisiaj wszystko. Udostępniajcie materiał, łapeczka w górę i jeżeli Wam się podoba oczywiście, i łapy nie ma.